Panie premierze, jesteśmy dokładnie w Domu Polskim, który promuje Polskę i inne kraje Europy Środkowo-Wschodniej. Jeszcze kilka lat temu nie było takiego miejsca. Polska była tylko jednym z wielu uczestników tego forum i to wszystko. Ale teraz wygląda to zupełnie inaczej, bo to się zmieniło.
Przepraszam, czy to jest temat, żeby teraz o tym rozmawiać?
A dlaczego inwestorzy wybierają właśnie Polskę?
Bo ja dzisiaj na tacę zbieram.
Panie premierze, ale niektórzy mówią tak, Polska szybko się rozwija, ale rozwija się szybko, bo goni europejską czołówkę, to naturalne i to jest naturalne zjawisko, a nie zasługa takich czy innych przepisów.
Prawda w oczy kole wyszło szydło z worka. Historię kijem chcecie zawracać, bo w Stoczni Gdańskiej to Jarek przez płot skakał.
Polska gospodarka rośnie szybko, to prawda. Mamy też rekordową nadwyżkę handlową. To proszę powiedzieć nam wszystkim, jak to się przekłada na gospodarkę i czyja to jest zasługa?
pięćdziesiąt miliardów podwyżki pieniądza. Jest porobione wszystko. sześćdziesiąt miliardów podwyżki pieniądza jest będzie. osiemdziesiąt miliardów podwyżki pieniądza jest będzie.
Kiedyś o to pytał pana premier Hiszpanii, jeśli dobrze pamiętam.
No, a, a właśnie. Aha, a właśnie, aha, właśnie, właśnie, właśnie. Aha, a no, a więc. Pierwszego grudnia nawet nie wiesz, proszę ciebie, batony Grześki nie będą Grześki, tylko kurwa Jarki.
Co należy robić, aby utrzymać takie tempo wzrostu gospodarczego przez kilka kwartałów, a najlepiej przez kilka lat?
pięćdziesiąt miliardów podwyżki pieniądza w banku. Od ludziów. Ludzie wpłacają do banków. Są, bo są najpierw w bankomatach. Człowiek bierze z bankomata i wpłaca do banku. Jest taka droga. Taka jest ekonomiczna droga właśnie.
To na koniec naszej rozmowy, panie premierze, jeszcze cytat. Małgorzata Kidawa-Błońska powiedziała tak, Jarosław Kaczyński, Jarosławowi Kaczyńskiemu nie zależy na świecie, na Europie, jemu zależy tylko na Polsce. Chciałbym pana poprosić o komentarz do tych słów.
Ty platformerska ruro do przepchania, ty. A u nas jest deficyt. No, a u was był deficyt?
Panie premierze, bardzo dziękuję za rozmowę. Przed panem kolejne spotkanie i rozmowy.